Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na vloga z kolejnego wyjazdu. Mówię trochę w inny sposób ze względu na to, że dosłownie wczoraj założyli mi aparat na zęby. Na razie na dół. To jest temat na inny odcinek, więc w tym odcinku najprawdopodobniej będę trochę tak seplenić. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać, bo mi to strasznie przeszkadza na przykład. Kolejny wyjazd, tym razem w bardzo egzotyczne miejsce, bo razem z Karolem, czyli moim młodszym bratem, jedziemy na Seszele. Jedziemy tam na dwa tygodnie, od środy do środy. Właściwie ja zaczęłam swoją podróż już od wtorku, bo musiałam dojechać jakoś do Warszawy. Jedziemy z Warszawy, natomiast lecimy. Natomiast przesiadkę mamy w Doha. Dolecieliśmy do Kataru, no, a jesteśmy w Doha i usiedliśmy tutaj na takiej sztucznej trawie, gdzie wszyscy odpoczywają. Dojechaliśmy do naszego hotelu. Zatrzymaliśmy się w Savoy Hotel. Teraz idziemy na plażę. Plaża też jest przy hotelu, bo no, jest godzina dziesiąta, a pokój mamy dopiero od godziny czternastej, więc idziemy spać na plażę. Jesteśmy już na plaży. O, tak wygląda plaża przy hotelu. Woda jest bardzo turkusowa. Myślę, że tego tak tutaj w kamerze nie widać, ale to naprawdę ma taki kolor turkusowy. Aż ciężko w to uwierzyć. W ogóle zobaczcie, jaka roślinność. Te wyspy są takie bardzo um, roślinne, takie dżunglowe. Jesteśmy teraz w restauracji. Zamówiliśmy danie, które mogę jeść, czyli mashed potato. Karol próbuje rybę, bo ryba się rozpuszcza w ustach. I zupę, ale Karol mówi, że zupa mu nie smakuje. Jesteśmy na śniadaniu. Ja biorę rzeczy, których nie trzeba gryźć. To są takie dwa bufety. Owoce. Karol będzie próbować z naszej dwójki owoców, ze względu na to, że ja nie mogę gryźć. Jest mi przykro. Krajobraz, o, taki, dżungla i w ogóle nawet nie trzeba korzystać z parasola, bo ten deszcz, który gdzieś tam trochę pada, teraz nie pada. To jest bardziej taki delikatny, przelotny. Teraz na przykład pada. Tam jest nasz, nasz piesek. Karol nazwał go Jackie. Teraz kupę robi. W ogóle nie ma tutaj chodników, jak widzicie. Więc idziemy tak ulicą. Tutaj jest ruch innostronny. Lewostronny jest. No i auta non stop jeżdżą. Jackie nas prowadzi. Tutaj w sklepie trochę czas się zatrzymał i jest P R L. Strasznie gorąco jest w sklepach. Łejelica, spocona jestem. Ich ceny to jest w ogóle rupia seszelska. I należy pomnożyć razy trzy i odjąć jedno zero. Karol matematyk mi to pokazał. Jackie chyba zakupuje kiełbasę, którą mu kupiliśmy.
Spójrzcie, jak to wygląda. Tutaj jest szlak, tutaj skały w dół, a tu wyspy. O, Karol dźwiga parasol. Przed nami gdzieś w oddali jest nasz pies Jackie, który, który idzie cały czas za nami. To jest Jackiem. Jesteśmy na punkcie widokowym. O, i tam widać kolejne wyspy. Siluet i tak dalej. Pomimo tego, że jest chmury, są chmury, to jest bardzo gorąco. Tu wodospad, aż strach przechodzić. Tutaj jest koniec trasy, tam przy plaży. I tutaj jesteśmy na punkcie widokowym. Tutaj doszliśmy na plażę i jest niesamowity widok. Myślę, że tutaj kamera nie oddaje. Bardzo turkusowa woda jest. Piasek. Tutaj Jackie gdzieś czeka z Karolem. Wracamy już i słuchajcie, spotkaliśmy tego pająka, co jak łapa. I Karol głupi, to zamiast mnie obronić, to powiedział, chodź nagraj do filmika. No, ja tam myślałam, że na zawał zejdę taki pająk wielkości łapy, a Karol, że nagraj do odcinka, pokaż ludziom. Jesteśmy teraz w restauracji, w ogóle jest strasznie ciemno, bo tutaj słońce wschodzi i zachodzi o osiemnastej. Wschodzi o szóstej, a zachodzi o osiemnastej. Ja wziąłam zupę, Karol wziął takie fish and chips typowe. Dziś z samego rana po śniadaniu idziemy trochę popływać, odpocząć. Dzisiaj ma jeszcze trochę popadać, ale potem już do końca ma nie padać. Pijemy sok z kokosa. Tutaj na plaży sprzedają, o, takie kokosy. Czekajcie, to ten pająk jest wielkości dłoni. Dzisiaj y, idziemy na wykupioną wycieczkę. Y, koło wyspy Mahe jest y, kilka takich mniejszych wysepek y, i właśnie ta wykupiona wycieczka zawiera taką y, objazdówkę. My mają nas z hotelu zawieźć gdzieś tam na drugą stronę wyspy, a tam pojedziemy sobie łódką. Karmimy ryby.
Tutaj nas y, wypuścili, naszą grupę na wyspę. Tutaj jest kilka wysp, do których można po prostu właściwie przejść sobie tak o, bo jak widzicie, one są bardzo blisko. Tutaj w ogóle jest taka zatoczka między wysepkami. Ta największa to jest wyspa Mahe. Spójrzcie, jakie są chmury nad wyspą Mahe. Przez to, że ona właśnie jest górzysta, to te wszystkie chmury zatrzymują się nad tą wyspą, a tutaj po prostu bezchmurne niebo, więc stwierdziliśmy z Karolem, że jakbyśmy mieli tutaj kiedyś przyjeżdżać, to zdecydowanie znowu, to zdecydowanie lepiej wybrać właśnie te mniejsze wysepki niż yy, tą wyspę Mahe. W ogóle słuchajcie, tutaj poziom wody zmienia się dosłownie co dziesięć minut, bo jeszcze pół godziny temu nagrywaliśmy tutaj TikToki z Karolem i tutaj były takie dwie wyspy, na których nagrywaliśmy TikToki, a, a teraz już nie ma tych wysep. Przypływ jest i zmyło, zmyło wyspy. Tutaj na miejscu też mamy grilla. O, jesteśmy teraz na wyspie Moyenne i tutaj kupię sobie bilet do parku. Yy, kosztuje piętnaście euro. Tutaj żółwie, żółwie do nas idą, stuletnie, dwustuletnie. Tutaj idziemy i patrzcie, mango rośnie. Tam w oddali też jakaś palma. O, idzie się tutaj tak prosto. Patrzcie to! Krab! Krab! Widziałeś to? Tu spójrzcie, jakie niesamowite widoki, niesamowite plaże, niesamowity kolor wody. I tutaj takim o, szlakiem idziemy z całą naszą wycieczką. Spójrzcie, a tutaj orzechy nerkowca. A wieczorem tutaj wzięliśmy sobie fried prawns, czyli takie smażone krewetki. Ja ogólnie bardzo lubię krewetki, więc, więc to, to mój przysmaczek. Dzisiejszy dzień spędziliśmy też na plaży i na basenie, odpoczywając i zobaczcie, jest już wieczór i jak jest przypływ. Normalnie tutaj w tym momencie plaża, w tym momencie dochodzą fale, a teraz jest przypływ i fale dochodzą aż tutaj, zamaczając już nawet leżaki. Jest tutaj godzina szósta rano. To jest godzina, o której nienawidzę wszystkich. Razem z Karolem. Wstaliśmy tak wcześnie ze względu na to, że dzisiaj idziemy na wycieczkę na Praslin, a także na La Digue. I tutaj wycieczka zaczyna się o godzinie szóstej trzydzieści. Gekon. Jesteśmy teraz tutaj w National Park. Razem z naszą grupką idziemy oglądać. Do samego tego National Parku nie weszliśmy, natomiast oglądaliśmy go bardziej z zewnątrz, bo też jakbyśmy mieli tam wejść, to, to by nie było czasu na nic innego. Ale teraz jesteśmy na e, plaży, która jest po drugiej stronie wyspy. I zobaczcie, tutaj są te skały, jest piękna turkusowa woda. Myślę, że aż tak tego na kamerze nie widać, ale po prostu jest tutaj niesamowicie. Plaża się o tak ciągnie. Tutaj gigantyczne skały, piękny kolor wody. Spójrzcie, tutaj taki mały krabik. W ogóle tutaj na plaży jest pełno takich... Łe, ten wyszedł właśnie, widziałeś? Pełno dziur, z których wyłażą kraby i to jest trochę straszne, boję się, że jakiegoś nadepnę. Ja myślałam, że to na tym Moyen jest dużo krabów, ale tu po prostu na tych skałach to się wylęgło! Jesteśmy teraz na wyspie La Digue. Dostaliśmy tutaj rowerki, zobaczcie, jakie śmieszne rowery z koszykami. Ym, rowerami dojeżdżamy do restauracji, gdzie mamy zapewniony lunch. Rowerkami dojechaliśmy do takiego parku, rezerwatu, coś takiego. To jest w ogóle rządowy, rządowe miejsce, należy do rządu. Jak widzicie, tu na przykład jest stary cmentarz i żeby tutaj wejść, trzeba zapłacić y, około dwunastu euro. I tym y, parkiem idzie się do tej plaży Sans d'Argent, tej najsłynniejszej, najpiękniejszej. Tutaj też żółwie olbrzymy. I tutaj przybyliśmy do tej słynnej plaży. Myślałam, że to będzie taka jedna cała plaża, a tutaj właściwie jest kilka takich mniejszych plaż, oddzielone tymi wielkimi skałami. Jak widzicie, tutaj jest, ale tam dalej też jest. Spójrzcie, tutaj kolejna plaża, a tutaj szło się do niej, o, w taki sposób. Jak widzicie, pomiędzy tutaj skałami. Ojejku. I tutaj. Jedziemy dzisiaj do, autobusem do Wiktorii, czyli do stolicy. Zobaczymy, co tam się dzieje. Spójrzcie, jak wyglądają, tak wyglądają autobusy. One są w ogóle wszystkie z, z Indii produkowane. Bilety można kupić u kierowcy. Tutaj mają taką hinduską świątynię. O. Tu jesteśmy teraz na takim targowisku. Tutaj się trochę boję, tak szczerze. Nie wiem, to nie tak, że ludzie zaczepiają czy coś, ale, ale ja nie lubię takich miejsc. O, tutaj widać z góry. Kupiliśmy laski wanilii i taki zestaw przypraw, żeby coś mieć. Tutaj jesteśmy na takim skrzyżowaniu, gdzie jest słynny, słynna replika, o, Big Benu. Spójrzcie, nietoperz tu lata. No, czytałam, że tutaj sporo nietoperzy i rzeczywiście tutaj już pod wieczór O, kolejny. Nietoperze. Słuchajcie, dzisiaj skończyłam czytać ostatnią książkę, którą sobie wzięłam na tę wycieczkę, ponieważ tutaj też dużo odpoczywamy, takiego leniuchowania trochę jest, więc przeczytałam wszystko, co sobie wzięłam. To bardzo mi się podobało, bardzo jest fajne, przeczytałam no, w dwa dni tutaj. O, Słowika od tej autorki też czytałam, bardzo mi się podobał, więc to mogę polecić. Dalej to też bardzo mi się podobało, to w ogóle w ciągu jednego dnia przeczytałam, więc, więc to mi się też bardzo podobało. O Jezu, to też mi się podobało. To już mi się tak nie podobało za bardzo. Myślałam, że to będzie zupełnie coś innego, a potem w połowie to się w ogóle w, w zupełnie inną stronę potoczyło, więc to tak średnio, ale to też tam, to była taka lekturka na dosłownie cztery godzinki. No i to, to przemęczyłam, bo jest dość grube i to mi się trochę ciężko czytało. Po kilku dniach takiego lenistwa totalnego, bo ostatnie trzy cztery dni to było takie totalne lenistwo nad basenem, gdzieś tam na plaży, ale tego też chciałam. <laughs> Jesteśmy już, jak widzicie, na lotnisku. Karol jak zwykle musiał iść do toalety. No i będziemy tutaj wracać. Mamy loty w środę wieczorem dzisiaj. Bardzo mi się nie podoba to, że jest to nocny lot. Mamy tutaj przesiadkę w Doha w Katarze. Tutaj na lotnisku, kurczę, mają y, luksusową galerię handlową. Patrzcie, jakie tu luksusy. To jest ta ścieżka wśród drzew. Ja myślałam, że to jest na lotnisku w Dubaju, a to jest na, na lotnisku w Doha w Katarze. Wróciłam już do domu. Jest czwartek po południu. W ogóle idę zaraz sobie na masaż, bo potrzebuję tego odpoczynku, bo ta podróż, nienawidzę latać nocnymi, ale taki po prostu był samolot, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli chcecie więcej takich filmików, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie również kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!